Jak to się w takim razie stało, że takie mocarstwo upadło? Czym różnili się nasi przodkowie, którzy zbudowali potęgę, od tych z osiemnastego wieku, którzy byli świadkami jej upadku? Proszę Państwa, kluczem jest słowo suwerenność. Szczególnie suwerenność myślenia, od której wszystko się zaczyna. Sarmaci. Czy ktoś z Państwa wie, dlaczego Polacy tak bardzo żarliwie sami siebie nazywali Sarmatami? I nieważne, czy to prawda, czy nie, ale chcieli podkreślić swoją odrębność od reszty Europy. Elementem ich suwerenności było odwołanie, że pochodzą od szlachetnych i zwycięskich rycerzy. Mój ulubiony Stanisław Żółkiewski, wielki hetman, przed bitwą pod Kłuszynem miał mówić do swoich żołnierzy, że dla niego tak naprawdę nie jest ważne, ile wojsk ma przeciwnik. I oni byli pewni swojej misji, tego, że reprezentują wyższą kulturę i lepszą wartościową cywilizację. Rozbił, niektórzy mówią nawet jedenastokrotnie większe wojsko rosyjsko-szwedzkie.